Witam was ponownie z tej strony ZADZIK XENO i słuchajcie, kontynuujemy. Została przed nami jeszcze jedna kampania w grze Aliens vs Predator 2 i mianowicie jest to właśnie kampania naszego ukochanego Xenomorpha, także będziemy dzisiaj zaczynać tą kampanię. I dobrze widzicie, mamy narodzenie, więc raczej będziemy zaczynać bardzo fajną formą, ale to już nie będę nic mówił, na razie obejrzyjmy sobie na spokojnie filmik. Już miejscówki, które my jako Predator też przemierzaliśmy ostatnio w kampanii. Bardzo enigmatyczne.
Cargo vessel Aurora, you are cleared for approach. Log on to channel 019er for landing beacon and weather data.
I słuchajcie, ten statek, który leci, to jest bardzo podobny, jak nie... Tak, to jest dokładnie ten sam model, który był to model Nostromo.
I instructed you to have this shipment stowed by 9:30.
You also told us to expect 9 containers. We received 17.
I don't want to hear excuses. Get it done.
The committee is concerned, Doctor. The loss of Pod 5 is a major blow.
Setbacks are to be expected.
Yes, Dr. Eisenberg, but the committee is still waiting to see progress.
We've made considerable strides in deciphering the alien chemistry.
The committee wants commercial applications. You promised cures. Instead, they hear stories of unauthorized research. There's even a rumor you want to try to harness and control the hive.
I'm not responsible for what politicians choose to believe.
I would hate to see your attitude jeopardize your future here.
I'm not about to let this project get away from me. File that in your report.
You're late. What's that?
The package is larger than normal, so is your payment. As always, do not open it.
Dobra. No, dokładnie, też takie te miejscówki jak z filmu, ten Nostromo cały.
I don't like this. I'll be right out. What's the problem?
Richter, General Rykov wants to see you. Now.
You gotta be kidding. I'm scheduled for departure in 15.
Schedule's changed. Get moving.
Oh, come on, Lloyd. Give me a break.
Let's go, Hotshot.
No i zaczynamy naszą przygodę właśnie obcym i zaczynamy to jako facehugger. Słuchajcie, to jest
Warning. Contaminant detected in cargo hold.
tak dobry pomysł, żeby w ogóle kampanię Xenomorpha zaczynać właśnie samym nad facehuggerem. To jest naprawdę mega dobry pomysł. Uwielbiam po prostu grać obcym w tej części ze względu na to właśnie, że zaczynamy jako facehugger. I też inna sprawa, że w ogóle ten statek, który tak jak mówiłem, to jest oczywiście Nostromo, ale generalnie z tego co pamiętam był chyba to Bison G56 albo 60, 56 albo 65. Musiałbym tutaj generalnie sobie powtórzyć i zobaczyć, jaki to był konkretnie model. Ale tak, to jest ten sam model, który znamy z filmu Alien, czyli ósmy pasażer Nostromo. Ja muszę właśnie sobie jeszcze tutaj trochę to sterowanie ksenomorfem przypomnieć. Dobra, tym to skaczemy i tym chyba też możemy. No, tym podskakujemy, a tu się po prostu rzucamy. No, także zaczynamy, lecimy. Moja ukochana kampania. Oczywiście jako facehugger możemy chodzić po ścianach.
Get the hell out of my way. Sorry, sir.
Każdy w sumie ksenomorf.
Don't sass me, soldier.
Oprócz
Sorry, sir.
Chestbustera. No i w sumie Pretoriana. Królowa chyba też nie chodziła nigdy po ścianach, przynajmniej nigdy nie było to potwierdzone. No i co? Musimy znaleźć naszego hosta. No, zobaczcie, no cały Nostromo, no normalnie Nostromo 1 do 1 wzięty z filmu. Może troszeczkę mniejszy, bo no jednak, ale no to jest dokładnie ten sam model. Sobie wskoczymy. Wow. A, dobra, w ciemnościach mogę widzieć tą wizję taką dziwną ksenomorfa.
Czy w sumie no tak, no ksenomorfa, no ale Facehugger to nie jest do końca ksenomorf. Ksenomorfa już możemy nazywać Chestbustera.
You're not getting paid to daydream. Can't you find something useful to do?
Yes, sir.
Bo tak naprawdę Facehugger właśnie jest osobną formą życia.
Is it necessary to stand right in the middle of the corridor?
That guy has issues.
No wonder he doesn't have any friends.
No, sir.
Idiot.
No i właśnie za tym gościem, z tego co pamiętam, tego gościa właśnie musimy którego gdzieś go złapać, żeby go zainfekować.
Why aren't you men at your usual posts?
Sir, Sergeant Cole said...
I don't care what Sergeant Cole said. This isn't your post.
Yes, sir.
That's what I thought you said. Now get out of my sight!
Możemy na to jeszcze chwilę...
Can't you get maintenance down here to fix this frickin' door?
O. Tak, możemy jeszcze czasami chwilkę poczekać i posłuchać, co sobie gadają po prostu te postacie. No mówię, to jest całkiem fajne, jeżeli chodzi o obcego, o tą część.
Somebody hacked the system, I'm serious.
Just drop it already.
I'm talking about permanent changes to the database, duty rosters, inventory, specimen samples, all kinds of stuff.
Did you check the log?
No record. Whoever did this was a pro. I'm betting it was one of Rykov's cronies.
What do you have against that guy anyway?
Do you trust him? You know he got kicked out of the military.
He didn't get kicked out. He was honorably discharged for medical reasons. One of the Bears told me.
You believe a mercenary? Look, the point is that someone's been messing with the system.
Yeah, and my point is, it's better if someone else makes the report. Why get involved? Did it happen on your shift?
Now that you mention it.
Besides, you bring the heat down your own dumb ass, I'm gonna get burned too.
No, także tutaj też dowiedzieliśmy się mniej więcej coś o Rajkowie. No i oczywiście tutaj też mamy ten motyw, że jednak Weyland Yutani cały czas chce pozyskać ksenomorfa i chce eksperymentować na tych niezwykłych organizmach, wręcz perfekcyjnych organizmach. No ale wiemy wszyscy, jak to się skończy. Poza tym, że no też jeszcze tutaj chyba mamy moment jeszcze chyba przed tym, zanim w ogóle Marines na planetę przybywają.
You going on duty?
Yeah.
Hold up a sec. Let me grab my coat.
Także tutaj jeszcze mamy ten moment właśnie, gdzie jeszcze nie stracili kontaktu z kolonią. Zresztą, że też tam pod 5 chyba jeszcze, znaczy nie, już nie, chyba już jest to wszystko po wypadku z poda 5.
When's your tour up?
5 months.
That's not too bad.
I'm thinking about doing another one.
<laughs> Yeah, right.
It's hard to beat the money.
Just don't forget it's hazard pay.
Dobra, to właśnie trzeba było poczekać, aż się ci ludzie odwrócą, bo jakbyśmy tutaj zaskoczyli po prostu podczas rozmowy, to by od razu tutaj wstrzeli ten alarm by się tutaj odpalił i by już nas nie było, bo by przyszli komandosi Weyland-Yutani i by nas po prostu spalili żywcem. <laughs> No i też inna sprawa, że tutaj właśnie w ogóle was nie ostrzegłem, że tutaj granie ksenomorfem może też tak sprawiać niestety ten ból, <clears throat> taki nieprzyjemny, taki efekt właśnie takiego przemieszczania się, bo tutaj widzicie, no tutaj coś takiego możemy zrobić, po prostu wam zrobię karuzelę, więc to w sumie podobnie jak w AVP-ku z 2010 roku, chociaż no tutaj we wszystkie kanały, wszystkie te wentylacje musimy po prostu wchodzić tak jak wchodzimy.
This thing's fried.
Yep.
No, tu musimy się chyba skitrać.
So what's next?
We should probably check up on the motion tracker out by vehicle maintenance.
Stark fixed that this morning.
Did he?
Yep.
All right, then I guess we can start inspecting the lifts down on sublevel 2.
Aw, man.
Dobra, schowamy się.
Beats unclogging chem toilets.
No dobra. No fuck, jeszcze nie przeszli. Dobra, tu się już trzeba, tak jak mówiłem, tutaj trzeba się już skradać. Tu jeszcze chyba będziemy mogli ich posłuchać, co tam gadają. A, chyba skrypt nie zadziałał coś. No tu jeszcze była rozmowa między tamtymi strażnikami, a tamtymi dwoma. Widzę, że skrypt nie zadziałał. No dobra, ale w każdym bądź razie tu już jesteśmy bezpieczni. I teraz szukamy naszej ofiary. Tu mamy locked. Tu nic nie ma żadnego tego wenta. No to dobra, sprawdzamy tam. O, proszę, jak sobie pan ładnie drzemie. Proszę bardzo. Drzemka w pracy. Co to ma być? Nie na mojej warcie! <laughs> No i zainfekowaliśmy pana, który był totalnym dupkiem, nikt go nie lubił, nikt nie będzie żadnej straty. I właśnie to jest to, za co po prostu uwielbiam tą grę. Właśnie wychodzenie z klatki piersiowej, przebijanie się jak chestbuster. No co prawda tutaj przebijamy się tylko i wyłącznie z zębiskami, ale no sam ten fakt, że najpierw zaczynamy facehuggerem, później jesteśmy chestbusterem, musimy się wydostać, no że Rebellion tego na przykład nie kontynuował w AVP-ku z 2010 roku. No przecież to jest świetny, świetny materiał, świetny content.
No, próbuję się dostać do kolegi, a my uciekamy. No i tak, właśnie teraz jesteśmy chestbusterem. Niestety po ścianach nie możemy chodzić z wiadomych przyczyn. No i też no, nasze zęby w konfrontacji z uzbrojonym człowiekiem to raczej jest pewna śmierć, więc tutaj też raczej trzeba po prostu na spokojnie przechodzić, przeczekać. No właśnie, możemy gryźć, ale niestety nie zrobimy żadnych większych <clears throat> szkód. Pomimo że zęby chestbustera są naprawdę ostre. No ale na tym polega gra obcym, właśnie skradanie się.
Where the hell is Cisco?
No idea.
Między innymi.
He's 15 minutes late.
I'm sure he'll show up soon.
He better.
Dobra, i teraz gdzieś tu się powinni właśnie odwrócić. Tutaj to już po prostu będzie naprawdę bardzo ostrożnie grać. Dopóki w sumie nie będziemy... Tutaj mówią, że dronem będziemy robotnicą, tak? Dopóki nie będziemy tą dorosłą formą ksenomorfa, no niestety tutaj trzeba się skradać. Chociaż też nie jest to powiedziane tak do końca, no bo w dorosłej formie, jak będziemy już grać dorosłą formą, również najlepiej się jest skradać niż wychodzić na tak zwanego Rambo i po prostu wszystkich rozszarpywać pazurami. No bo to może się dla nas bardzo źle skończyć. Parę większych ciosów. <clears throat> Także no też będziemy mieć tutaj różnych przeciwników, z którymi będziemy musieli się zmierzyć. Tak, że... O, widzicie, właśnie mnie zauważył, bo poświecił na mnie latarką, więc... No to sobie biegnie. Dobra, teraz to już spierdzielamy. Chciałem po cichu. Generalnie właśnie tutaj powinien być ten też skrypt, że dochodzimy do tego gościa, tutaj ten kotek sobie gdzieś tam miauczy i wtedy on tam podchodzi i możemy przejść na spokojnie. O, a teraz on będzie mnie chyba tutaj gonił. Nie wiem, czy już stracił mną sobie zainteresowanie. Chyba tak, już sobie tam trochę coś stracił tego zainteresowania mną. No, dopiero teraz tam do tego kota idzie. No i właśnie w tym momencie, kiedy ten kot się uruchamia, to on idzie i możemy wtedy przebiec koło niego. Więc tutaj czasami coś te skrypty dziwnie działają.
I should have stayed at Rent-A-Cop.
Okej. Teraz już próbujemy dalej zagrać po prostu po cichu. Już jeden alarm prawie żeśmy wszczęli. Dobrze, tylko jeden gościu się na nas rzucił, a nie cała wataha.
Dobra, poskradamy się. No i też właśnie te ciemne zaułki. Widzicie, dopóki gościu nas nie zauważy, nie poświeci na nas latarką, to nas nie zauważy, więc to też jest fajna rzecz. Czasami w AVP-ku z 2010 roku było tak, że niby siedzisz, kurde, w ciemnościach, niby coś, a i tak gościu cię widział, i tak cię widział. Tu możemy chyba za tą ciężarówką też jakoś chyba coś mnie przygniotło. Dobra, tylko teraz gdzie on idzie, ten gość? Hop! Chyba nam nie poświeci zaraz latarką i będzie dupa. Dobra. Odwrócił się tyłem. Możemy iść powoli. Dobra. No. Nie świeć w moją stronę, ziomek. O, już poświecił. A jeszcze nie zauważył mnie, dobra. Było blisko. No to chyba te robaczki znowu tutaj gdzieś latają. W ogóle nie mogę się schować pod śmietnikiem. No, także tak jak mówiłem, właśnie graniem obcym będzie dosyć mocno na skradankę też nastawione. Nie zawsze, co prawda, ale będzie. No i oczywiście, no, ja za dzieciaka też mnóstwo razy kończyłem kampanię <clears throat> obcego. Uwielbiałem tą kampanię, zawsze skończyłem kampanię obcego, to zaczynałem kolejne kółko, czyli znowu Marines, Predator i Xenomorph.
That's the last one.
I tak kurwa grę kończyłem w wakacje setki razy w sumie. I do tej pory jeszcze mi się nad nie znudziła w żaden sposób.
We got short on supplies again.
Yeah.
15 containers.
The whole time I've been at this dump, we've been rationing.
W sumie też bardzo podobnymi korytarzami, bardzo podobne takie też szliśmy Marinesem przecież. Więc też inna właśnie sprawa w ogóle, że cała gierka jest tak fajnie skonstruowana, że potrafimy te niektóre lokacje zwiedzić jednocześnie dwoma postaciami. To raz Marinesem, później Xenomorphem, później Predatorem. Także całkiem fajnie to jest było rozwiązane zawsze w AVP-kach. Przynajmniej w dwójce, po części w trójce też. W jedynce to tylko mapy się nieraz powtarzały.
No. No i się nawpieprzaliśmy. Jak stara baba w gościach. No i teraz się zacznie zabawa.
What the hell is that?
Let's get out of here.
Just a second.
Ha, dokładnie. Jesteśmy już dorośli.
Run like hell.
Tu zanim jeszcze będzie, zaraz sobie skończymy, tylko najpierw chciałem właśnie wam pokazać parę rzeczy. Tylko czym tu się skakało? Też inna sprawa właśnie, że tutaj w tej grze możemy akurat też przebijać sobie oczywiście i wtedy regenerujemy dużą ilość życia, takim wgryzaniem się w głowę, jak i również no takim rozszarpywaniem ciał możemy sobie też jeszcze się podleczyć. Także no zaczynamy grę ksenomorfem, mamy atak z ogonem. O kurwa, dobra. Kurde, teraz mi ciała poznikają, już nie będę miał jak wyleczyć. No, tylko że jeszcze nie pamiętam, czym się tutaj rzucało na ludzi. Powinienem to mieć pod takim jednym śmiesznym przyciskiem, a widzę, że nie działa. To jest chyba automatycznie wchodzenie, tak. No. Dobra, słuchajcie, nie będę już wam tego przedłużał. Słuchajcie, to tyle ode mnie, także zaczynamy nową kampanię, jesteśmy już dorośli, tak jak mówiłem. Ja się z wami w tym miejscu żegnam, trzymajcie się, do następnego, cześć.